Świat zmienia się w ułamku sekundy. Każdy z nas znajduje się na swojej ścieżce rozwoju. Z tego założenia wychodzi Politechnika Koszalińska. Uczelnia na miarę XXI wieku z 50-letnią historią i planami na dziesięciolecia. Kształcimy generacje przyszłości, ludzi ery multimedialnej, świadomych, że wiedza to wartość, a nauka potęguje możliwości. Kształcimy inżynierów, humanistów, ekonomistów i artystów. Każdego roku z oferty Politechniki Koszalińskiej korzysta 2000 nowych studentów. Politechnika Koszalińska. Miejsce twórczych zmian.
Moi drodzy pasjonaci rowerów, zwiedzania i pasjonaci Pomorza Zachodniego, bardzo, bardzo gorąco zachęcam Was do tego, byście ściągali naszą najnowszą aplikację. Aplikacja nazywa się oczywiście Pomorze Zachodnie. Znajdziecie tam informacje o naszym nowym systemie szlaków rowerowych, szlaków, które budujemy dla Was. Możecie tam zaplanować sobie trasę, ale zobaczyć też, gdzie można dobrze zjeść, gdzie można przenocować, jaką atrakcję zwiedzić. A kolejne funkcje będziemy dla Was uruchamiali, więc mam nadzieję, że będzie to zupełnie fantastyczna aplikacja do zaplanowania sobie wakacji na Pomorzu Zachodnim. Zachęcam.
Znajdujemy się na lotnisku Broczyno-Czaplinek. Tutaj właśnie, w tym miejscu będzie odbywał się 28. Poland Rock. Jesteśmy z tego ogromnie dumni i mamy nadzieję, że przyjedziecie i będziecie podziwiać to wszystko, co tutaj mamy. Na tym terenie w tej chwili jeszcze nie ma nic, ale tutaj wyobraźcie sobie, że będzie znajdowało się miasto. Dosłownie będzie rozstawione miasto. Spodziewamy się tutaj, proszę Państwa, tysięcy ludzi. Tu wszędzie, gdzie tylko spojrzycie, będą znajdowały się namioty, wasze namioty. Oprócz tego będziemy mieć tutaj rozstawioną scenę. Wybudowywane będą tutaj studnie Głębinowe, byście Państwo mieli komfort również pod kątem sanitarnym. My jesteśmy na miejscu, w którym obecnie jest 215 hektarów, które będą zagospodarowane pod kątem Pol'and'Rock Czaplinek. Będziecie mieli tutaj bardzo dobre warunki do tego, żeby spędzić, żeby z nami razem się bawić w tym właśnie oto miejscu. Pomorze Zachodnie to nie tylko morze, ale również piękne jeziora Pojezierza Drawskiego. Jednym z takich jezior jest jezioro Drawsko, drugie pod względem głębokości jeziorem w Polsce. Jeżeli macie taką piękną przyrodę, to przyjeżdżajcie do nas na kajaki, przyjeżdżajcie, jeżeli macie łódki, możecie je zwodować. Tu w gminie Czaplinek będzie mnóstwo atrakcji, które będzie przygotowywane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i liczymy na to, że z wielką przyjemnością będziecie mogli do nas przyjechać i mało tego, wrócić do nas za rok, za dwa, ponieważ umowę mamy podpisaną na 3 lata. Dzięki panu marszałkowi Olgierdowi Geblewiczowi możemy cieszyć się tym miejscem i możemy być dumni z tego, że ten Pol'and'Rock zostaje w Zachodniopomorskim.
Jesteśmy w Czaplinku, na tym lotnisku od 4 do 6 sierpnia. Widzimy się na Pol'and'Rock Festival. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, Jolanta Zielińska. Witam Państwa bardzo serdecznie w środę 6 lipca i zapraszam do oglądania aktualności. Badaniem przeszłości zajmują się historycy i archeolodzy. Zarówno historia, jak i archeologia są naukami pokrewnymi, bo łączy je wspólny badawczy cel, ale różnią je materiały źródłowe. Historycy analizują stare dokumenty i przekazy, natomiast archeolodzy opisują przeszłość na podstawie wszelkich materialnych pozostałości działalności człowieka od jego początków po czasy współczesne. Są to różnego rodzaju artefakty odnalezione głównie podczas wykopalisk. Obecnie takie wykopaliska prowadzone są na terenie wczesnośredniowiecznego grodziska w Grąbczynie w gminie Szczecinek. Grodzisko położone jest na półwyspie jeziora Wierzchowo.
Praca archeologa trochę przypomina pracę konserwatora. Każda czynność musi być przemyślana i zaplanowana. Wprawdzie podstawowymi narzędziami ciągle są szpadle, łopaty, kilofy i piły, to jednak wymagana jest ogromna precyzja i uwaga. Przed rozpoczęciem prac ziemnych teren jest odpowiednio badany georadarem lub innymi urządzeniami i typowane są miejsca, które wykazują największe prawdopodobieństwo wcześniejszych zmian. Po wytypowaniu miejsca do akcji wkraczają urządzenia wykrywające metale i dopiero potem delikatnie zdejmowane są poszczególne warstwy. W każdej warstwie można znaleźć coś ciekawego. W przypadku Grąbczyna są to przeważnie ułomki ceramiki pochodzące z różnych okresów dziejów.
Datowanie, chronologia tego obiektu to jest tak od IX do X, początków XI wieku. Natomiast jakby no my tu jesteśmy po to, żeby to zweryfikować, więc jakby ona może też ulec zmianom, ponieważ to są pierwsze takie szersze pod względem skali badania tego grodziska, które wcześniej było badane tylko tak bardzo mocno wyrywkowo. No ale no już na chwilę obecną możemy powiedzieć, że jest tutaj bardzo dużo właśnie materiału zabytkowego pod postacią ceramiki, więc widać, że coś tu się działo w przeszłości.
Czy ta ceramika czymś szczególnym się wyróżnia? Czy są tam jakieś rysunki, jakieś malunki?
Znaczy to jest w większości typowa ceramika z okresu wczesnego średniowiecza z charakterystycznym ornamentem. Jest to raczej coś takiego, czego my się spodziewaliśmy. W większości na chwilę obecną raczej nie ma jakichś takich rzeczy odbiegających od normy pod kątem tego wczesnego średniowiecza, aczkolwiek jest też troszeczkę takiej ceramiki, która może być uznawana za dużo starszą, czyli taką tak zwaną ceramikę pradziejową. Tutaj wiemy z wzmianek z tych wcześniejszych badań, że też jakby natrafiono na ceramikę z epoki brązu i jakby no, te niektóre fragmenty ceramiki, które my znaleźliśmy, też mogą wskazywać na to, że tutaj coś jeszcze w trakcie epoki brązu się działo. Natomiast my tutaj też ten etap terenowych badań to nie jest pierwszym etapem badań tego grodziska, bo 3 lata temu tutaj razem z paleoekologami z Uniwersytetu Gdańskiego pobraliśmy rdzeń z dna jeziora w celu rekonstrukcji historii zbiorowisk roślinnych. I chcieliśmy po prostu zestawić te wyniki, które oni osiągnęli, z tym, co tutaj źródła archeologiczne mogą nam powiedzieć.
No i tutaj widzimy właśnie typowy przykład naszego urobku, który wydobywamy z poszczególnych warstw. No to jest po prostu ceramika. Trudno jednoznacznie już teraz, znaczy nie jestem w stanie podać dokładnego datowania. Większość tej ceramiki, którą znajdujemy, no to jest, ona wskazuje na wczesne średniowiecze, chociaż część spośród tych form może być także starsza, nawet dużo starsza.
Archeologów z Grąbczyna jeszcze odwiedzimy, a teraz o wynikach tegorocznych matur. Najlepiej egzamin maturalny zdali abiturienci z pierwszego liceum imienia księżnej Elżbiety. Tu zdawalność wyniosła ponad 90%. Na 143 osoby przystępujące do matury, 13 osób będzie musiało podejść jeszcze raz i spróbować swoich sił. Również dobrym wynikiem chwalą się abiturienci zespołu szkół nr 2, gdzie zdawalność jest tylko o kilka procent niższa niż w pierwszym liceum. Najsłabiej wypadli maturzyści z zespołu szkół technicznych, gdzie pozytywny wynik na maturze uzyskało zaledwie 45% zdających. W kraju pozytywny wynik uzyskało około 78% zdających, w województwie zachodniopomorskim jest to 75%, natomiast w powiecie szczecineckim jest to tylko 72% zdających. Samorządowa Agencja Promocji i Kultury już wkrótce przeniesie się z ulicy Kilińskiego na ulicę Kościuszki. Obiekt po nadleśnictwie jest większy, co ułatwi działalność wielu sekcji i klubów. Obecnie budynek ten przechodzi niezbędne prace adaptacyjne.
O tym myślimy od czasu zakupienia nieruchomości położonej przy ulicy Kościuszki. Myślę tutaj o starym nadleśnictwie szczecineckim. Obiekt jest naprawdę duży, przestrzenny. Jeżeli chodzi o jego funkcję, jest na pewno bardziej atrakcyjny od obiektu przy ulicy Kilińskiego. I do tej pory no, w jakiś sposób Samorządowa Agencja Promocji i Kultury, bo mówimy właśnie o SAPiK-u, rozpoczęła własnymi sumptem remonty przede wszystkim parteru, bo ten obiekt jest czterokondygnacyjny, muszę przypomnieć. Poziom przyziemia już został docelowo jakby zagospodarowany przez firmy, które współuczestniczą w utrzymaniu bieżącym tego obiektu, czyli płacą czynsz dzierżawny, co bardzo wpływa na obniżenie kosztów. Mamy do dyspozycji pozostałe kondygnacje, gdzie rozpoczęliśmy od ostatniego piętra. Tam pozyskaliśmy od prywatnych inwestorów materiały i zostało to ostatnie piętro już tak, mam nadzieję, docelowo wyremontowane. Zresztą dzisiaj w związku z tym, że mieszkańcy przekazują uchodźców do miasta, rezygnują Z utrzymywania ich we własnych substancjach mieszkaniowych. No, jesteśmy zobowiązani do tego, żeby im jeszcze pomóc przez jakiś przejściowy okres, więc to ostatnie piętro jest jakby zagospodarowane w sposób taki przejściowy i będziemy kondygnacjami schodzili w dół, jeżeli chodzi o zakres remontu i docelowo mam nadzieję, że obiekt przy Kilińskiego zostanie zwolniony. Wówczas nowa funkcja dla tego obiektu, być może jakiś przetarg i mam nadzieję, że znajdzie się osoba, która naprawdę urokliwe miejsce i będzie amator na to, żeby zakupić tę nieruchomość.
Kilińskiego to rzeczywiście bardzo atrakcyjna działka, szczególnie ze względu na ogród, którego przy Kościuszki będzie bardzo brakowało.
Nie, panie dyrektorze, działka przy Kościuszki jest bardzo duża, jest to po prostu niewidoczne. Każdy, kto wjechałby na parkingi i zobaczył to zapas i rezerwę terenu od strony ulicy Jasnej, przekona się, że ta działka ma wielki potencjał i jej powierzchnia bodajże 6000 metrów mówi sama za siebie.
To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach zobaczą Państwo magazyn służb mundurowych, a następnie odwiedzimy rodzinne ogrody działkowe i w archiwizjach przypomnimy nasze spacerki sprzed lat. Ostatnią pozycją programu będzie magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.